Daniel Martyniuk na łamach Super Expressu złożył byłej żonie, Ewelinie, obietnicę. Jaką? O co chce się zatroszczyć? Co zdradził na temat Laury? Znak zapytania. Daniel Martyniuk, po rozwodzie z Eweliną, znajduje czas, by rozmawiać z kolorową prasą. Tuż po zakończeniu rozprawy wypowiedział się na temat byłej żony, kilka tygodni później wyjawił, że chociaż jego małżeństwo zakończyło się z hukiem, jest gotowy na kolejną miłość. Wierzy, że kiedyś ją znajdzie. Nie straciłem wiary w miłość? Jestem pewien, że kiedyś zwiążę się z mądrą, uczciwą kobietą, która będzie mnie szczerze kochać za to, jaki jestem, i nie będą jej interesowały pieniądze mojego ojca, ale nie w Polsce. Marzę o normalnej rodzinie. Chciałbym mieć dzieci, które mógłbym wychowywać, patrzeć jak dorastają, bawić się z nimi i cieszyć. Może niedługo los znów się do mnie uśmiechnie, mówi Daniel w Super Expressie. Daniel Martyniuk o córce i Ewelinie. Na temat Eweliny i jej rodziny wypowiadał się zarówno Daniel, jak i jego mama, Danusia. Żona Zenka Martyniuka w środę na łamach Super Expressu postanowiła przeprosić za swoje wypowiedzi. Podkreślała, że chce żyć w zgodzie z mamą Laury, jej jedynej wnuczki. Dodała, że niedawno się spotkały i porozmawiały od serca. Więcej na ten temat pisaliśmy tutaj. Nie tylko Danusia, ale także jej syn, Daniel wyraził skruchę. W rozmowie z tym samym tabloidem powiedział, że nie chce już więcej się kłócić z byłą żoną. Ma nadzieję, że gdy z Eweliną wyjaśnią sobie wszystkie sprawy, będą mogli się chociaż przyjaźnić.
Przyznaję, że nie powinienem publicznie zdradzać naszych sekretów rodzinnych. Nie udało nam się małżeństwo, ale mam nadzieję, że kiedy wyjaśnimy sobie pewne sprawy, będziemy mogli przynajmniej się przyjaźnić. W końcu przeżyliśmy razem z Eweliną kilka pięknych chwil. Zależy nam obojgu, żeby Laura dorastała w spokoju i miłości. Dołożę wszelkich starań, by niczego jej nie brakowało. Martyniuk dodał, że chociaż może nie był wzorcowym ojcem, chce to naprawić. Pragnie zadbać o to, by dziecku niczego nie brakowało. Deklaruje, że będzie odwiedzać córkę tak często, jak to tylko możliwe. Zapowiada też, że więcej się nie wypowie na temat byłej żony i teściów w internecie. Postaram się tak żyć, żeby nigdy się za mnie nie wstydziła. Bardzo tęsknię za Laurą. Wiele złego się wydarzyło, ale chcę naprawić nasze relacje. Obiecuję już więcej nie wypowiadać się na temat Eweliny i byłych teściów w internecie. Trzymamy kciuki za realizację tych zamierzeń.